Pociągu. Dzisiaj widzimy na przejeździe kolejowym w Dzierżoniowie. Yy, to jest inny przejazd kolejowy kategorii C. Tutaj są o, o takie no szafki, zapomniałem. Atla Straj. Widzowie, już widzę tam pociąg, więc ja, widzowie, tutaj jestem. Sygnalizator żarówkowy, ale już tam widzę pociąg, który nadjeżdża, więc za chwilę K L D czterdzieści i sygnalizator się włączy. Jest kategorii C z znakiem stopem. Tak to wygląda ta okolica. Chyba, widzowie, on nie działa nawet. Albo zadziała, ale... Słyszycie to, widzowie? Pociąg trąbi. A to zero reakcji. Pociąg w takiej sytuacji powinien jechać dwadzieścia na godzinę, ale powinien się włączyć. Więc czekamy na włączenie. Ale K D jest jeszcze, widzowie, daleko. No to jeszcze chyba nie powinien się włączyć, ale powinien się w tym czasie włączyć, bo jest widoczny. Nie wiem, co się stało z tym przejazdem, widzowie, w tym roku. Nie mryga. K L D czterdzieści nie działa. Słyszeliście to, widzowie, jak chyba hamował? Z powodu, że on... Ale się zbliża. To jest niebezpieczeństwo. O! Jedzie pociąg. Widzicie, jak trąbi? Proszę bardzo. To jest K L D nasz czterdzieści.
Odsuwam się. Tak to wygląda. Jezu. Proszę bardzo, widzowie, koleje dolnośląskie pojechały. Zgasnął przejazd kolejowy. Więc to było na tyle z tego filmu. Więc pa.